Siemanko, z tej strony MineSGMaster i chcę Wam zaprezentować dzisiaj super program do nagrywania ekranu, który rozwala większość darmowych programów na łopatki. Po prostu nie równa się przy innych. Nagrywa w dobrej jakości, szybko, no i oczywiście wydajnie. Dobra, ten program nazywa się MSI Afterburner. To jest tak naprawdę program do zwiększania mocy karty graficznej i tak dalej, i tak dalej. No więc, ale odkryłem, że ma małą taką jedną ukrytą moc. Jeżeli wejdziemy w settings, czyli w ustawienia, możemy znaleźć opcję przechwytywania ekranu. Ale ta opcja robi nam tylko screenshoty, czyli zdjęcia ekranu. Obok tego jest przechwytywanie wideo i to nagrywa. Tutaj, o, można wybrać, trzeba właściwie wybrać sobie, klikamy na to i wybieramy klawisz, którym rozpoczynamy nagrywanie ekranu. Minusem tego programu jest to, że nie da rady po prostu nagrywać, nie da robić pauz. Trzeba potem to sobie zmontować i z dwóch filmów zrobić jakby cięcie. Dobra, kolejną rzecz, jaką ustawiamy, jest format wideo. Mamy tutaj cztery funkcje. Format niekompresowany, nie opłaca się jego brać, ponieważ on zżera nam 40 giga za 10-minutowy filmik, więc się nie opłaca. Osobiście polecam bardzo kompresja MJPG. Najlepiej. Jakość najlepiej ustawić na 100. Właściwie trzeba, to nie ma różnicy, czy program będzie chodził szybciej czy wolniej. Rozmiar ramki. To najlepiej 16 na 16,9 720 pikseli. To będzie w takiej jakości nagrywało. Dobra, ilość klatek na sekundę. Jeżeli chcecie, żeby film chodził płynnie, 30 macie wybrać. To znaczy, przepraszam. <coughs> 30. 30 ma być, tak, 30 ma być kratek. I limit ilości kratek tutaj w tym miejscu, żeby było 30 FPS-ów, tak jest. Tu, jeżeli weźmiemy przeglądaj, wybieramy folder do... Oj, coś jest nie tak, poczekajcie moment. Wybieramy folder docelowy, gdzie mają filmy się przechowywać po nagraniu.
Optymalizacja wielokątowa. Wziąć na automatyczną. Jeżeli wasz film jest za ciemny, po prostu jeżeli nagrywany ekran jest za ciemny, to radzę wam zahaczyć tutaj włącz korekcję gamma i nic więcej tu nie zaznaczać. Tutaj na samym dole właściwości przechwytywania dźwięku bierzemy wybór automatyczny, najłatwiej. Tego najlepiej zostawić brak, bo wam się nie będzie nagrywał tak fajnie. I tutaj jest źródło dźwięku drugie. To bierzcie none, żaden. No i klikamy OK. Dobra. Ten oto program, jeżeli zminimalizujemy, mamy tutaj na pasku zadań. W tym tutaj na dole. Mamy go na pasku zadań. Po prostu może być zminimalizowany i klikamy nagrywanie. Klikamy F10, jeżeli ktoś wybrał, żeby włączyć nagrywanie i po prostu będzie. Jeszcze coś zapomniałem wziąć. Podczas nagrywania będziecie mieli tu takie jakby kręcące się kółeczko. Żeby go usunąć, bierzemy jeszcze raz Settings. Tym razem nie, to było On Screen Display. Takie coś. On Screen Display, zakładkę. Dodatkowe właściwości OSD. Domyślnie będziemy mieli takie coś zahaczone. Więc to odhaczamy. I ok. I tutaj już w tym rogu nie będzie nam się kręciło nic. Nie będzie go na nagraniu. Dobra. Myślę, że program jest bardzo fajny. Mi się bardzo przypadł do gustu. Więc wiecie, opłaca według siebie zainstalować. Program jest darmowy. Link do programu w opisie. Dobra. Dzięki za obejrzenie. Polecam. Cześć.